Jestem w Sławkowie na ulicy Krakowskiej. No i chciałbym, żeby mnie tutaj nawigacja przeprowadziła przez osiedle P C K, czy wokół osiedla P C K do dworca kolejowego. Dworzec jest tutaj tak naprawdę niedaleko. Nie wiem, czy tutaj przez Wita Stwosza bym, bym do dworca nie dotarł. No ale zobaczymy, zobaczymy, jaką trasę zaproponuje, zaproponuje Google Maps. Sławków, choć niewielkie miasteczko, tutaj nie wiem, czy przez osiedle bym nie był w stanie przejechać. Trzeba by chyba troszeczkę,
Za dwieście metrów skręć w prawo.
mhm, bo Google tutaj proponowało dookoła, nie brało w ogóle pod uwagę jazdy przez osiedle. Tu? Nie tu. Nie popatrzyłem. Na wprost muszę jechać. Tutaj oczywiście jestem w strefie yy, zamieszkania.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Tutaj oczywiście jestem w strefie yy, zamieszkania, więc maksymalna prędkość to dwadzieścia kilometrów yy, na godzinę. Przypominam o bezwzględnym pierwszeństwie pieszych w zasadzie w każdej sytuacji.
Skręć w lewo.
I w zasadzie tutaj kończy się strefa zamieszkania, natomiast nie mamy znaku, że z tej strefy wyjeżdżamy. A wyjeżdżam na ulicę Generała Sikorskiego,
Za trzysta metrów skręć w lewo.
która to droga naprawdę nie jest już strefą y, zamieszkania. Ta strefa się już skończyła. Jak tutaj y, wjedziemy, to to strefa, strefa się będzie zaczynać. No to wjadę teraz do osiedla P C K, jadąc od drugiej strony. Specjalnie jadę tak, żeby do osiedla skręcić w lewo, żebyśmy dokładnie widzieli to, że na pewno ta strefa zamieszkania tutaj jest, że ona się rozpoczyna wjeżdżając do osiedla. Proszę bardzo, strefa zamieszkania się rozpoczyna, a jak wiemy, w tym miejscu się nie kończy. Ja sobie przejadę teraz przez osiedle do ulicy Krakowskiej. Zobaczymy, czy z tamtej strony też nie ma końca strefy zamieszkania. Wbrew pozorom to są takie, bym powiedział, dość ważne znaki, bo no w strefach po pierwsze jeździmy dużo wolniej, ustępujemy pieszym w każdej sytuacji. No i teraz co? Wyjadę na drogę, bo nie ma gdzieś znaku. No bez sensu, jest to słabe tak naprawdę. Tutaj wyjeżdżając na ulicę Krakowską jest oznakowanie, jest koniec strefy. Bardzo proszę. Tak więc jak widać, tylko z tamtej strony brakło funduszy na to, aby postawić znak. No chyba że jest to jakiś akt wandalizmu, bo i tak może się zdarzyć, że, że po prostu komuś się ten znak przydał i dlatego go w tamtym miejscu nie ma. Tak więc można powiedzieć, spotkałem kolejną strefę, która nie ma końca. Jest to osiedle P C K w Sławkowie.
Skręć w lewo.
Ulica Obrońców Westerplatte w lewo, z podporządkowanej, bez stopu, więc nie ma obowiązku,
Za sześćset metrów miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
nie ma obowiązku tutaj oczywiście zatrzymania. I w zasadzie jestem przed dworcem, jadę drogą z pierwszeństwem.
I po lewej stronie mam dworzec kolejowy w Sławkowie. Budynek,
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
budynek dworcowy mocno zapuszczony, a tu po lewej jest parking.